Ważne jest, żeby nasze dziecko jadło z przyjemnością. Najczęściej zgłaszają się do mnie mamy, które skarżą się na niejadki. Moje dziecko nie chce jeść, moje dziecko nie chce zjeść tego, co mu daję, moje dziecko nie chce zjeść tych potraw, moje dziecko je za wolno, moje dziecko nie lubi sosów. Zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje i odpuśćmy sobie. Moja rada jest taka. Rodzic musi pamiętać i decydować o tym, co dziecko je, czyli rodzic decyduje o tym, jakie zakupy robione są do lodówki. Zdrowe, odpowiednie, wartościowe, ekologiczne. Rodzic decyduje również o tym, kiedy dziecko je, czyli rodzic wyznacza pięć podstawowych posiłków. Trzy duże, śniadanie, obiad i kolacja, i dwa mniejsze, podwieczorek i drugie śniadanie. Natomiast dziecko ma prawo i powinno decydować o tym, ile je. Powinniśmy zapytać dziecko, ile mu nałożyć. To się nie dzieje. Rodzice nie są zainteresowani, czy dziecko jest głodne. Jest obiad, masz zjeść. Tak być nie powinno, bo to trochę tak, jakbym ja Państwa zmuszała do jedzenia rzeczy, których nie lubicie, na które nie macie ochoty i w czasie, w którym nie macie ochoty. Trzeba uszanować to, że dziecko może odmówić zjedzenia posiłku i nic mu się nie stanie. Naprawdę, może opuścić dwa posiłki i naprawdę nic mu się nie stanie. Ważne, żeby piło. Musimy wiedzieć, jaką wartość odżywczą mają posiłki dawane dziecku. Rodzice często tego nie wiedzą, nie odróżniają cukrów od tłuszczy, tak już umownie mówiąc. Nie potrafią opowiedzieć po całym dniu, co dziecko zjadło. Nie wiedzą, co dziecko je w szkole. Wchodzą w niedobry kontakt i kupują kłamstwa dziecka dotyczące na przykład zjedzonego obiadu. Dziecko mówi zjadłem, a nie zjadło. Albo mówi coś było niedobrego i nie chciało mi się jeść i daj mi jeszcze, najchętniej słodkie. Musimy pamiętać, że największy okres wzrostu, czyli okres dziecięcy, to jest ten czas, kiedy musimy dać najlepsze, najbardziej wartościowe rzeczy. To wszystko, co będzie procentowało w zdrowiu naszego dziecka przez najbliższych osiemdziesiąt lat. Więcej jest dzieci otyłych niż niejadków, mimo to częściej słyszę o niejadkach. Zastanówmy się też, dlaczego nasze dzieci bywają otyłe, ale o tym następnym razem.